Cześć! Witajcie moi kochani. Jesteśmy na strychu, gdzie jak widać stoję, więc strych nadaje się, żeby w nim stać. Natomiast zacząłem tutaj nagrywać, bo jest najlepsze światło. Siedzimy sobie przy wyłazie. Zacznijmy od tego miejsca, bo tu widać kilka ciekawych usterek. Za mną widzicie wełnę mineralną. To jest membrana. Tu pod spodem jest folia. I co was w tym zastanawia? No mnie, dlaczego to wszystko nie jest pozapinane, popodłączane, żeby uszczelnić razem z wyłazem. No ale nic. Wyjrzyjmy sobie. Trochę powietrza. Uważajcie, bo można łatwo zbić sobie szybkę. Trochę powietrza. I tak, jak widzicie, ten kominek nie posiada czegoś tu i tu. Cała reszta jest ok. To są wywiewki. Może u sąsiada będzie lepiej widać. Wywiewki. Dobra, mam dzisiaj głupkowaty nastrój, bo siedzę tutaj kilka godzin, a łazienka nie podłączona. Więc sami rozumiecie, od skakania na nóżce z lewej na prawą trochę ogłupiałem. Więc tak, no tutaj więcej co mogę wam pokazać. Tutaj widzicie wentylację takimi elastycznymi rurami, to jest jak najbardziej w porządku. Za mną jest rekuperacja. No i to tyle. No. Poddasze niewykończone. Najgorsze, że będzie tu tutaj hulało zimno sobie zimą, bo trzeba uszczelnić wyłaz. Ale wpiszemy to w protokół. Teraz jesteśmy na poddaszu, nie no, na piętrze. Labirynt pokoi. Mała powierzchnia, ale wszystko ze wszystkim połączone. Można sobie śmiało chodzić w każdą stronę. <clears throat> Jak myślicie, od czego mógłbym zacząć? No mówcie, nie wstydźcie się. Tak jak mówiłem, głupawka nastrój. Sufit na całości będzie podwieszany. Niziutko, bo niziutko, ale będzie podwieszany. Generalnie do samej jakości prac nie można się przyczepić, natomiast można się przyczepić do jakości poprawek. Za mną widzicie świeże tynki, brzydko naciągnięte. Akurat był pan, który je robił, przesympatyczny człowiek. Ciężko było mi mu powiedzieć, że schrzanił. Ale cóż, taka praca.
Niech się cieszę, że nie poszedłem z nim do kotłowni, gdzie przyklejał płytki. Chcecie to zobaczyć? Wiecie, bo ja mówię tu, mówię tu. Przepraszam. No nic. Żeby to miało jakikolwiek sens, to muszę o czymś tutaj powiedzieć. Więc tak, taki standard, że grzejników jeszcze nie ma. To wyłażą przewody pod grzejniki. Wentylacja wykuta tak, aby tylko bez kratki. Są też mniejsze otwory. Te mniejsze otwory nie pozwalają zbytnio na pomiar przepływu powietrza, ale są. Tu mamy garderobę bez wentylacji, ale będzie rekuperacja, więc może będzie podłączone. Smutna rzeczywistość. Co więcej? Kable nieobsadzone w gniazdkach. To problem, jeżeli chcemy sprawdzić, czy wszędzie jest prąd, ponieważ wiemy tylko, że prąd jest w rozdzielni. O, moja taśma. Zapomniałbym, nie wziąłbym do domu. <clears throat> No i tyle. Co ja to jeszcze zmierzyłem? Nie, nie tyle. Zmierzyłem tutaj jeszcze wysokość tych drzwi. O, tych. O, tych. I mają 207 cm. Te mają 207,8. Pozostałe mają 208 z hakiem. Trochę nisko. Wolimy jak jest 210, 211. No ale też się coś dobierze. Sporo nierównych kątów. Największy chyba ten tutaj kąt na klatce schodowej, więc nie robi dużej różnicy. Drugi w kolejności w wiatrołapie na wejściu. Może być widoczny na podłodze, jak ułożymy płytki. Nie? Jak tam będzie kąt, tam się będzie zwężała płytka albo rozszerzała się tam będzie. I to będzie widoczne. Posadzki niezłe, nie popękały. Jedna usterka na posadzce. Widzicie tą żółtą kreseczkę? O, tam jest. Jedna istotna usterka, jaką znalazłem, to to. To jest pręt zbrojeniowy, który nie został zakotwiony w wieńcu. Ciekawe, czy wszystkie tak mają, czy tylko ten, który akurat było widać. Co tu więcej? No tutaj kątów to akurat jest mało. Jak widzicie, okna są w strasznym stanie. Są brudne, są na nich taśmy, naklejki, instrukcje, jest na nich wszystko. A to wszystko powinno zniknąć. Wentylacja, kuchnia. Są dwie. Ten kominek. Jest spalinowa i wentylacja grawitacyjna. Łazienka też mamy. Hol.
Przypuszczam, że to pomyłka. Natomiast w garażu już nie ma wentylacji. Ale cóż to? Może to to? Nie, to jest wyczystka. To nie jest wentylacja. Obiecana. Ojeju, to się zamyka samo. Czy tu się zapala światło? Jest światło. Ej, żebyś mnie nie zamknął na stałe. Spójrzcie sobie, jak można płytki położyć. Generalnie jeszcze brak pionów. No to jest tylko kotłownia, nie ma się co czepiać, wiem. Ale już te drzwi to mogliby zamontować. Bez szpary. Prąd jest, bo się świecą lampeczki. Brak spisu korków. To ważne. Warto to mieć, bo przy 36 korkach ciężko się połapać. Przepraszam, ale to muszę zanotować, bo jak zapomnę o tym powiedzieć, to będzie klops. Wziął ktoś długopis? Dobra, prąd. Brak spisu korków. Brak opisu rozdzielni. Czasem zapominam, że nie mówię do moich followersów, do was, że nie mówię. I piszę na tych protokołach w takim prostym języku, żeby można było mnie zrozumieć, a potem zwracają mi uwagę, że panie inżynierze, ale to się nazywa troszeczkę inaczej. Otóż, dobra. Gdybyśmy wszyscy wiedzieli, jak to się nazywa, jak należy to zrobić, to chyba nie byłoby tyle listy usterek, prawda? Więc chyba tylko ja wiem, jak to należy wykonać. A teraz patrzcie, jakie wypasione okno. Takie fantastyczne okno. Takie duże. No ja żałuję, że takiego nie mam. Ale ma drobne usterki. No choćby tam szparka taka. Tyci szparka. Może się czepiam. Widać to coś tam? O. Dwa odcienie. Dwa odcienie bieli i różne nity.
Wiem, że się czepiam. No ale cóż, taka praca. Do tego mamy płytę pod taras, która sama się zdylatowała na pola o 3 metrach. No może o 1,5 metra. Teraz ma 6 pól. Dlatego dylatujemy zewnętrzne wylewki co 3 metry, żeby same tak sobie nie zrobiły. Co jeszcze? No tak, rura na wietrzak, rura napowietrzająca do komina. Brak kratki. Brak rynny. Leży. Sterowanie mi nie idzie. To. Aha. Co jeszcze? Brudna. Może tutaj będzie lepiej to zobaczyć. Brudna podbitka. Niby nieistotne, ale weź to umyj teraz sam. Nie wiem, czy będziecie to dobrze widzieć. Obróbki blacharskie przy tynku nie przylegają do tynku. W związku z czym może tam coś zamieszkać, a nawet może tam się zbierać woda. Wilgoć gotowa. Wystarczy silikonem, no ale ktoś ten silikon tam musi położyć. I takich miejsc jest kilka. Uwaga na budowie na drut. Teraz tam pójdziecie sami, bo ja się boję. Widzicie, jak ładnie z klejem wypełnione? No ale nie wszędzie. Tu już kleju zabrakło. To jest cokół. No skoro na części jest klej, a na części nie, to znaczy, że ktoś zapomniał. A że nikt tego nie sprawdza, to nie miał kto przypomnieć. Natomiast jeszcze tam jest ładnie pokazane. Widzicie, tu już jest wykończony, nie? Ale tu nie. Spójrzcie sobie blisko. Piana sobie już cała zdegradowała. Właściwie jej właściwości nie ma. Więc właściwie można byłoby ją wywłaszczyć. O co tam chodzi? Ten fragment betonu nie powinien występować. Tam powinniśmy mieć najlepiej belkę systemową z tworzywa, która pójdzie sobie do samego dołu, oprze się na murze i będziemy mieli to pięknie zamknięte. Druga opcja, ona będzie, ta rama będzie na stalowych wspornikach, pod którymi wyjdziemy styropianem z posadzki i dołączymy się do styropianu na elewacji. Natomiast tutaj mamy opcję, że No tu są połączone te styropiany, tak jak patrzę na grubości. No dobra. Trzeba byłoby to rozkuć. Musiałbym wam to narysować, o co mi chodzi. No ale tu może się czepiam. Ale jest takie miejsce, w którym na pewno się nie czepiam. Jesteś tam jeszcze? Jest to miejsce. Widzicie, ile mamy tutaj pianki? Sam beton i trochę pianki. Umówmy się, że to jest piana montażowa, nie uszczelniająca w tym miejscu. I tam nie ma ciepłego montażu. Pozamykam okna, bo przeciąg zrobiłem. Czegoś takiego nie chcemy, bo potem nam hula chłód pod drzwiami, a niech ktoś tam sobie zrobi, nie daj Boże, drewno zamiast płytek tak praktycznych w tym miejscu. Beton. Powinni to wyciąć równo ze styropianem, bo tutaj mamy 5-6 cm wylewki, pod spodem mamy 5 do 10 cm styropianu. Więc to powinniśmy skrócić o grubość wylewki, o grubość styropianu, wyjść styropianem, żeby się połączył z tym. No tu już umówmy się, wtedy też można dać styropian. I żeby to nie pracowało, musi mieć jakiś wsporniczek stalowy, który podeprze się aż tu. A to wszystko będzie zamknięte pięknie. Niestety tak tego nie zrobię. Dobra, to może usiądziemy sobie w jakimś wygodnym miejscu. <laughs> Gdzie jest dostatecznie wygodnie, żebyśmy mogli sobie pogadać? Tu będzie spoko.
No, to teraz jak ja tutaj znalazłem usterki, kochani. Lecimy po kolei. Moja checklista, którą zabieram na każdy odbiór, w której czytamy. Jesteśmy w Chotomowie, jest 8... Tu patrz. Jesteśmy w Chotomowie, godzina już 15. 8.10. I tak, wymiarów nie znam, wysokości nie znam, powierzchni pomieszczeń nie znam, ponieważ nie istnieje projekt, który można byłoby mi przekazać. Nie jest to problem, natomiast w charakterystycznych pomieszczeniach pomierzyłem tą powierzchnię, żeby można było sobie to sprawdzić. Są też wymiary, długość, szerokość salonu, które są dla nas najważniejsze, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Dla mnie powierzchnia mojego salonu, części dziennej, była najważniejsza. Co jeszcze? I wymiary tych pokoi, w których mierzyłem powierzchnię, żeby można było zweryfikować, czy nas deweloper nie okantował. Całości nie inwentaryzowałem, gdyż nie miałem tego w zakresie. Garaż. Tak, wysokości drzwi umożliwiające ich montaż. Minimum 210. Tak jak Wam mówiłem, jest 207, 208 na piętrze. Na dole jest 214, czyli ktoś się walnął w wysokościach. Garaż, brak wentylacji. Jest spadek, nie ma kratki. Czyli ok. Znaczy brak wentylacji nie ok, spadek zamiast kratki ok. Uwagi. To zbrojenie w kuchni, które Wam pokazywałem, ten przewód. Patrzę, to jest tyle przewodów, gadam głupoty. Ten pręt zbrojeniowy, który tam wystawał. Kąty. Nawet tu za mną. Nie ma kąta. Nie ma kąta. Oczywiście to są mało istotne miejsca, są bardziej istotne. Zaraz przyjedzie właściciel, przyszły właściciel kupujący. Będziemy się zastanawiać, co z tym zrobić. Wady uszkodzenia. No chodźmy tu. Były przesuwane kontakty góra-dół, były zmieniane te kontakty, żeby tutaj był inteligentny system zarządzania światłem i prądem. I wszystko jest porozkuwane, było pozaciągane. Każda naprawa po tynkarzu wygląda mało efektownie, nawet kiedy robi ją ten sam tynkarz, który robił ściany. Taka natura tego, że tego jest. No, będzie trzeba nad tym popracować. Wady, ubytki, uszkodzenia, no jest tutaj masę tego, no ale jeszcze tu będą gładzie robione, więc takie rzeczy są mniej istotne. Wziąłem ten długopis? Wziąłem. Posłuchajcie, nie zapisałem, że tu wilgotność tynków jest ok. Jest tu strasznie.
Rano nagrywałem podcast, pamiętałem, żeby wyłączyć tryb samolotowy, a teraz żona zadzwoniła w międzyczasie. Więc tak, wady za grzejnikami. Nie ma grzejników, więc wady nie występują. Znaczy to fistaszek, a nie kreseczka. I tak, tynki. W tym lokalu tynki mają 0% wilgotności. Zastanawiałem się, czy mi się maszynka nie zepsuła. W takim celu mam zawsze drugą. Ta druga też się musiała zepsuć, bo pokazuje taką samą wartość. Natomiast cegły już mają od 1 do 2%. Posadzka ma od 3 do 5% wilgotności. Jak najbardziej to wszystko się nadaje do odbioru. Natomiast wilgotność posadzki nie pozwala, żeby na nią przykleić drewno. Musi jeszcze wyschnąć. No ale tutaj trzeba włączyć ogrzewanie. Ma czas. Jedna odchyłka, którą wam pokazałem, żółtą kreseczką zaznaczona na posadzce w jadalni, jak my je mamy. W posadzkach. No gdyby nie była popękana ta na tarasie, to byłoby super. Balustrady, czy są zamocowane i czy posiadają rysy? Nie są zamocowane, nie posiadają rys. Nie ma tu balustrad. Elewacja, ubytki, dziury. Pokazałem wam takie najważniejsze rzeczy, co nas interesuje. Uszczelnienie obróbek blacharskich, montaż rynien, bo tam są zawsze takie otworki, które trzeba wypełnić, żeby tam nic nie wlazło. I zwykle jest wypełnione pianą, więc trzeba podmalować, tam, żeby było zabarwione tynkiem elewacyjnym. No i żeby nie latała ta rynna w tym miejscu, bo ją ktoś może kiedyś wyrwać niechcący. Coś jeszcze na elewacji. Jeszcze zaraz drugą listę przeczytamy, bo to jest checklista wypunktowana z drugiej strony. Okna strasznie brudne i brak ciepłego montażu, w co po niektórych. Jedna uszczelka jest zniszczona, przecięta w miejscu takim jednym. Prąd pokazałem, że jest, ale że nie działa nigdzie. I brak opisu, to przy was uzupełniałem. Grzejników brak, wodkan zamontowany, wentylacja i brak jeszcze w garderobie. Z braku rzutu zrobiłem sobie ołóweczkiem odręczny. Jest okropnie brzydki, ale mój. Więc tak, punkt pierwszy, zbrojenie, które wam pokazałem, glazura, którą wam pokazałem, kąty, o których wam mówiłem, piony w miejscu napraw, które wam pokazałem, glif leci. Tego wam nie pokazałem.
Nie wiem, czy jak patrzycie na ten glif nad oknem, to czy widzicie, że on leci. Co mam na myśli, mówiąc, że on leci? Mam na myśli to, że jeżeli dobrze się ustawię, to wam pokażę, że libelka jest ok. A teraz leci. Już rozumiecie, co to znaczy, że leci? Ktoś się nie postarał, mocując listwę albo kątownik. Znaczy inaczej, kątownik jest prosty. Ktoś się nie postarał, montując listwę, tą listwę, która biegnie nad oknem. To jest taka listwa APO. Znowu wam pokażę. To jest ta biała listwa. Do niej ją przyklejamy do ściany i do niej dochodzimy tynkiem, tak żeby połączenie było szczelne. Ale jestem mądry. Glif leci, poziom pod schodami, tam lekko tynk ucieka, ale w takim miejscu zawsze to się zdarza, bo jest naciągane, tynkowane oddzielnie, więc się mylą. Nie mają punktu startowego tak wygodnego. Pa, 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 pa. Posadzka odchyłka pokazane. Brudna podbitka pokazane. Rysa i brak spadu. Brak rynny lub luźny klej i struktura na cokole, to wam pokazałem. Kratki nawiewu do kominka brak, obróbka blacharska nieprzyklejona, ciepłego montażu brak, strażaka na kominie to wam pokazałem na samym początku i brak kratek, ogrodzenie plus zagospodarowanie, no działka jest nieurządzona, naklejki i syf na oknach, szpara w ramie w dużym pokazałem, nity srebrne i białe zaślepki w innych odcieniach, wygięta podbitka, tego wam nie pokazałem, ale to tak samo jak jest brudna, to samo co było brudne jest wygięte. Wentylacja garażu i garderoby, oczyścić rynny, no po prostu jest tam brud. Udało się zajrzeć, widziałem, że jest brud, to niech ten brud zniknie. Szczelina za parapetem i docięcie uszczelki. Pocięta uszczelka. Uszczelnić wyłaz na dach, to wam pokazałem. Jeden stopień ma 17, potem 18, potem 19. Siedzę na schodach, które są krzywe. Otóż, dlaczego to jest ważne?
Już wyjaśniam. A więc mamy schodek 17, 17,5, 17,5, 18. I tak sobie skaczę pomiędzy 17,5 a 18, żeby ostatni schodek miał 19. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ kiedy zrobimy podłogę i ona będzie miała centymetr 2, to ten schodek nie będzie już miał 17, a 16 do 15 cm. A kolejny nadal będzie miał 18. 17,5, 17,5, 18. Po to, żeby ostatni miał 19. Gdybyście nie pamiętali o tym. 19. Po czym ten 19-centymetrowy schodek będzie podniesiony o grubość posadzki. To nie jest tak duży problem, gdyż trep na tym schodku może być wyższy niż posadzka tutaj. Jeżeli tu będziemy mieli zwykłą posadzkę panel, który zajmie nam centymetr półtora, a tu trep drewniany, który będzie miał 3 cm, no to ok. Ale pamiętajcie, że wybierając drewno na posadzkę, żeby to zgrać z tymi posadzkami.